Proszę Państwa, mamy na najbliższej aukcji siódmej taką ofertę marek, jakiej myślę, że nigdy nie było w Polsce. A te trzy banknoty są jednym z powodów, dla których ta nasza oferta jest tak wyjątkowa. Jedna marka Jenerał, pół marki Jenerał, dwie marki Jenerał. Czyli no, typologicznie, wizualnie od strony awersu nic szczególnego. Te banknoty po prostu na aukcji się pojawiają, ale nie w tych wariantach. Tu wszystko to są te najrzadsze warianty z serią B. Myślę, że nie było aukcji, gdzie oferowane byłyby wszystkie trzy serie B. Połówka, jedynka i dwójka. Najrzadsza, bezapelacyjnie, dwójka. Dwójkę myślę, że nie jestem pewny, czy widziałem więcej niż 3 egzemplarze, 4. Także dwie marki Jenerał B to jest absolutny rarytas, ogromna rzadkość i tutaj stan zachowania według mojej oceny jest drugorzędny. Jedynka to egzemplarz najbardziej dostępny. Pojawia się na aukcjach, ale w takim stanie zachowania z oceną PMG 66, czego chcieć więcej. Także owszem, jedynka to jest jedyny dostępny Jenerał B, ale z notą 66 EPQ rewelacja. A ten banknot, proszę Państwa, też myślę, że nie spotkałem więcej niż około 5 razy przez 20 lat, jak zajmuję się banknotami. I w tym stanie zachowania widziałem tylko jeden analogiczny egzemplarz, który notabene pochodził z mojej kolekcji. Także miałem w swoim zbiorze pół marki Jenerał B i byłem z tego bardzo dumny. I po wielu, wielu latach dzisiaj znowu mamy do czynienia z egzemplarzem w stanie emisyjnym. Myślę, że te trzy banknoty, ale szczególnie w zasadzie wszystkie trzy są wyjątkowe, bo pół marki Jenerał B jest rzadkie w każdym stanie. Z notą 64 EPQ myślę, że już możemy nie trafić na kolejny lepszy egzemplarz przez wiele, wiele lat. Dwójka rzadka w każdym stanie. Obowiązkowo do zbiorów, gdzie stawiamy na typologię, na odmiany, warianty. Tego banknotu może przez wiele lat już na aukcjach nie być. A jedynka, owszem, najbardziej dostępna, ale w 66, jedna marka Jenerał B, to też już jest pozycja godna uwagi. Także te trzy niepozorne banknoty polecam, bo kolejna okazja, żebyśmy, czy my, czy jakaś inna firma, czy polska, czy zagraniczna, mogła pochwalić się taką ofertą, żeby naraz można uzupełnić dziurę, która myślę, że No niestety, ale jest w większości zbiorów polskich banknotów. Takiej okazji myślę, że już może nie być. Także polecam Państwa uwadze te trzy banknoty. Każdy jeden jest wyjątkowy w swoim typie.